Witam na stole. Tym razem Wam pokażę grę Phantom Leader. Chcę pokazać mniej więcej, jak ona wygląda i, i rozegrać jedną kampanię. Odcinki podzielę jakby na dwie, na dwie części. Pierwsza część to będzie gra i wybór celu na następną turę, na następną misję, a druga część to będzie taka entertainment, że tak powiem, powiem, to będę puszczał jakąś muzykę z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego, bo w tym roku rozpocznie się nam nasz scenariusz. Do wyboru mamy kryzys kubański w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i jak tu jest napisane, backgroundem politycznym jest oczywiście tutaj ta deployment, czyli rozlokowanie rakiet R dwanaście na Kubie przez Rosjan, Chruszczowa. No i tutaj była blokada przez Kennedy'ego oczywiście, jeżeli pamiętamy z historii. No i według tej scenerii już się wszystko miało roz, rozejść po kościach, Rosjanie już ustępują, no ale tu ostatni skan samolotu szpiegowskiego nad Kubą okazał się nieudany. Kubańczycy czy Sowieci poderwali myśliwce i został on zniszczony. I, i pilot wylądował gdzieś na wyspie. No i prezydent Kennedy rozpoczął tutaj, rozkazał amerykańskiej armii i na marynarce bombardowań wyspy. Zagramy, zagram tutaj dziewięcioturową. To jest pokażenie. O. A nie widać, sekundę. Ok, tu dziewięć dni, siedemnaście punktów operacyjnych do dyspozycji. Musimy mieć dwadzieścia pięć punktów, żeby mieć na grejcie. Więc wychodzi na to, że cztery punkty na misję trzeba robić, żeby do tego doszło. Yy, tu jest track, o, chodzi o nasze rozpoznanie, czyli ile kart możemy brać do, yy, jako cele to możemy wybierać. Yy, tu jest wywiad, czyli tutaj mamy dodatek, na początku jest na, na niższym poziomie, więc tu się będzie też zmieniało różne warunki. I polityka. Polityka symbolizuje, jak agresywnie gramy, czy znaczy walcz-, bombardujemy. Jeżeli za bardzo duże cele będziemy wybierać na początek, to mogą w Waszyngtonie się zdenerwować i powiedzieć, że tutaj tak nie możemy mocno Kubańczyków Atakować, więc to jest polityczna zagrywka. I tu jest, jakie bronie mamy do dyspozycji. Falcony, Sparrowy, Sidewindery, pierwsze wersje tych rakiet i Falcony są bardzo słabe. Były rakiety do wynalezione, znaczy dostosowane do niszczenia niemieckich, niemieckich, radzieckich bombowców, więc mało zwrotne. Miały tylko jeden cel, zniszczyć ten bombowiec. Ulepszone później nowe wersje Sparrowów i Sidewinderów. Też miały na początku swoje błędy, później były poprawiane. No i tutaj standardowy zestaw bomb, tu bomby no nie kierowane, ale one były zwalniane, opóźniane, że tak powiem, przez takie lotki z tyłu, żeby bardziej precyzyjnie trafiać tymi bombami. Zwykłe działka, możemy instalować rakiety E C M, czyli podajniki walki elektronicznej. I tu mamy Special Weapon, czyli za nie musimy dopłacić. Tu są już rakiety kierowane, czyli takie pierwsze wersje manewrików. A G M czterdzieści pięć Shrike, czyli to jest yy, pierwszy pocisk, nie wiem czy pierwszy, ale jeden z pierwszych pocisków y, antyradarowych, więc, antyradarowych, więc możemy niszczyć tym różnego, różnego rodzaju wyrzutnie S A, yy, które działają na radar, czyli taki pierwszy AMRAAM. I tutaj jest Blue, czyli to jest yy, napalm. Na napalm też musimy płacić politykom, jeżeli używamy jego, bo napalm, jednak politycy nie lubią napalmu. Możemy tylko raz chyba użyć napalmu na misję, za następne napalmy, które będziemy zrzucać, trzeba płacić. I C B U, bomba kasetowa standardowa. I tak to wygląda nasza misja, czyli trzeba... Tu mam przygotowaną już karteczkę z opisem, co będziemy gdzie atakować, znaczy jaką misję. Wziąłem poziom tu skill, czyli jedną muszę dodać sobie niedogodność i dodałem taką niedogodność, że sobie zredukuję ilość operacyjnych punktów o dziewięć, więc startujemy z siedemnastoma, minus dziewięć i plus osiemnaście jeszcze dodamy, bo będę losowo dobierał dywizjony. Tak, no i stół się prezentuje, jak widać. Tu mamy eventy, target karty, to więc przetasujemy. Tutaj z boku mam przygotowany arsenał cały żetonów.
No, tutaj to są wszystkie te na żółto, to są przeciwlotnicze. Dalej są tutaj rakiety, bomby i to jest ta specjalna broń z tymi, na które musimy płacić, punkt operacyjny ulepszona. Dobra, potasowaliśmy to. Teraz jeszcze target. Tak. I pilotu potasuję. I od góry będę wybierał po kolei. Pilotów dostępnych jest w, w długiej kampanii. Jest taki jeden Newbite, dwóch greenów, sześć average'ów, dwóch skilletów i jeden weteran. Yy, czyli to jest nasz dywizjon, którym będziemy dowodzić. No i on ma wykonać te cele na Kubie, które tam będziemy próbowali zniszczyć. I tu mamy, ustalamy sobie internal return, politykę na startową, więc dwie karty celu wyciągamy na początku, jeden plus jeden site i plus jedna i pięć polityki, czyli tam na kartach celu będą pokazane, jak, ile musimy polityki zużyć, żeby wykonać ten zadanie, ten cel, żeby go użyć. No jeżeli zejdziemy poniżej tam, nie wiem, załóżmy czterech, tutaj politykę będziemy na tym poziomie, to nie będziemy mogli używać celi z wartością pięć. Ok, no to tasuję tutaj komisyjnie karty i rozpoczniemy przygotowanie. Wylosuję pięć kolejnych pilotów. Góra, dół, góra, dół. Załóżmy dół, bo nie widziałem. I lecimy. Pierwszy pilot to będzie green, czyli zaraz zmienię tutaj. Pierwszy pilot jednak nie green, tylko Newbite. Jest to Buick na F cztery Phantomie dwójce. Jak widać, rok jest dostępny od dziś sześćdziesiątego pierwszego do osiemdziesiątego szóstego, więc możemy go użyć. I tu jest pokazane jeszcze, jakie rodzaju uzbrojenie można na nim załadować. No i jak widać, nie ma działek. No, ktoś tu popełnił kiedyś błąd w Ameryce, że jednak w tych czasach nie ładował działek do samolotów, co skutkowało później tragicznymi konsekwencjami w Wietnamie, gdzie rosyjscy piloci albo wietnamscy dokonywali tutaj re-, rewanżu na, na Fantomach. Ok, no to zapisujemy Buicka jako pierwszego pilota Newbite'a. Bierzemy tutaj tak.
Buick. I on jest na F cztery. Za niego nie mamy dodatkowych punktów, bo niekiedy są dodatkowe punkty. I tu dopiszę ołówkiem już jego level, czyli to jest New Byte. pięć X P potrzebuje i coolnessa ma zero, czyli to jest ta wartość, kiedy ile stresu będzie mógł sobie odtegować. No to jest pierwszy pilot. Lecimy kolejny. To już będzie green. Więc to przestawię z New Byte'a na greena. Jest Poco, też na Phantomie, więc bez zmian, tylko lepszy trochę pilot. Dopisuję Poco F cztery i on jest jako green. O, gdzie tu? I on potrzebuje pięć punktów X P do awansu. Ok, no to lecimy kolejny. To będzie też New Byte. To będzie green, przepraszam, znowu drugi green, tak. To zmieniam go. No i tutaj mamy tą sytuację, o którą mówiłem. Jest to A cztery Skyhawk i dostajemy sześć punktów operacyjnych, dziewięć punktów operacyjnych, bo gramy na dużej kampanii za użycie tego samolotu. I daty też się zgadzają, dość długo było używanym przez U S Navy. A, jeszcze jedna zmiana. Gram tą kampanię U S Navy, bo można grać mary-, marynarką lub lotnictwem. Wybrałem marynarkę, czyli zadanie realizuję przez, przez, poprzez granie marynarką. No i ten samolot ma, ma gany, więc tutaj już starsza konstrukcja, więc były bronie są, działko jest, więc nie jest tak źle. Preacher, czyli kolejny pilot będzie Preacher, zapisuję go. Pre A C I on leci już na A cztery. I jest Green siedem, więc potrzebuje dużo punktów doświadczenia, żeby cokolwiek awansować. Ale mamy bonusy za niego. Ok, kolejny. To już będzie average, sześć average.
A był average. To widzę samolot do roz-, walki rozpoz elektronicznej, czyli w zasadzie nie walki elektronicznej, tylko rozpoznania. Pierwszy AWACS E jeden Tracer. Jest to pilot, y, samolot, który możemy dodatkowo brać do misji. Y, dołączać go jako dodatkowego samolotu rozpoznania. Czyli Vulture. Zapisuję go. To R i on jest na E jeden. Jest to average pięć. Już mamy czterech pilotów. Kolejny. I to będzie też average. Już go mam. To jest też A cztery. Jak poprzednik. Stargazer. Już drugi tego typu samolot. Stargazer A cztery i average cztery. Czyli mamy dwa samoloty A cztery i dwa samoloty F cztery. Ok. Kolejny. U, tutaj to pomyłka, bo nie mogę. Mamy Intrudera, ale nie mogę go pociągnąć, bo jest on z sześćdziesiątego trzeciego roku dostępny dopiero. Więc tu mi się zakradł błąd, go odrzucę. I jedziemy następnego. Tylko moment, to będzie average, nie new byte. Back na samolocie F cztery Phantom. Proszę, wpisuję baka F cztery i average pięć. I kolejny. Już mamy trzech, musimy sześć, czyli jeszcze trzech. Będzie F osiem Crusader, coś nowego. To jest jakiś bombowiec, samolot bardziej do zadań bombowych przeznaczony. I też mamy dziewięć punktów za niego. Czyli mus na F cztery, F osiem.
Moves na F osiem. No i tutaj jest to average sześć. Czyli average znaczy, że average sześć znaczy, że no jest średnim pilotem i sześć punktów doświadczenia po, potrzebuje do awansu. Czyli jest cztery. Jest kolejny Barbarian na Phantomie. Jest już average. Ok. Ups, dopisuję tutaj Barbariana. Barbarian F cztery, average pięć. Dobra. I kolejny to też F cztery samolot Krusty, tylko muszę zmienić mu tu na odpowiednią grafikę, bo to też jest average'em. Krusty, Krusty, standardowy F cztery Phantom. Wpisuję kolejnego Krusty F cztery i jest average sześć. No jeszcze coolnessy później dopiszę. Yy, ile już mamy ich average'ów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Więc sześć jest average'ów. Yy, no to teraz dwa skille i weteran i koniec będzie. Jest Wise Guy, jest już skilled na F osiem. Więc wpisujemy Wise Guy'a. Wise Guy na F osiem i on jest skilled siedem. Ok, jeszcze jeden skilled. Tak, więc tu zmieniam. Yy, co tu, co tu? Co tu biorę już, znajduję. Ok, jest skilled i to jest na F osiem Seaweed. Yy, tu jest na E, A trzy Sky Warrior, taki samolocik. To też to jest typowo bombowy. Same bomby możemy mieć na pokładzie. Mamy jakiegoś bombowca i to dobrze skillowanego, więc nieźle. Seaweeda.
Seaweed A trzy i skill dziewięć. No to będzie mu bardzo trudno, bo tylko można dwa punkty expa dobyć na misję, więc dziewięć punktów, więc dość sporo. I ostatni pilot już będzie weteran. Weteran będzie na A cztery leciał. Teraz zmienię mu tą opaskę. Tu jest as. Tak, weteran Shadow na A cztery. Dopisuję ostatniego. Shadow A cztery jest weteranem dwa, no więc szybko może awansować na asa. To ciekawe, to ciekawe, można go szybko użyć. Reasumując naszą tutaj tabelkę, mamy do dyspozycji raz, dwa, trzy, cztery, pięć samolotów F cztery, A cztery, Skyhawki, raz, dwa, trzy, jeden A trzy bombowy, jeden, dwa F osiem i jeden do walki elektronicznej, do zwiadu E jeden. I teraz podliczę tę ilość punktów, jaką mam na tą kampanię. Ok, no to po podliczeniu wyszło nam osiemdziesiąt punktów do dyspozycji na tą misję, na tą kampanię. No i to sporo, ale wydaje mi się, że je zużyję tutaj dość mocno. I jeszcze możemy dojść do takiego momentu, znaczy jest teraz taki moment, że mogę z naszego któregoś pilota, którego tu wyciągnąłem z dywizjonu z ich dwanaście, mogę awansu za dwanaście punktów dokonać, ale ja chyba zrezygnuję z tego, zostawię jak jest. No i pociągnę teraz kartę, czyli ciągniemy dwie karty z deku i wybieramy jedną z nich. O, moment, za dużo. Jedna się skleiły, druga, o, o, to skleiło się. Czyli mamy do dyspozycji tunele. Może przejdę tutaj bliżej. O.
Tak, mamy do, do wyboru tunele jakieś, nie wiadomo co tam kryją Kubańczycy i Rosjanie, i barki na rzece, które coś przewożą jako pierwszy cel. Ten ma politykę dwa, musimy dwa punkty polityka, ten politykę jeden, to jest pięć samolotów, cztery samoloty i informacje na temat rozmieszczenia tutaj yy, yy, sajtów i bandytów. I tu jest, yy, tunele są umocnione, więc tutaj musimy zdobyć siedem punktów, ale za każdy hit ma jeden punkt mniej dostaje, więc tu musimy dużo dość bomby brać. A tutaj za jeden polityka barki i jeżeli go za overkilla zrobimy na jedenaście, już pokażę, na jedenaście możemy poruszyć politykę o jedno w lewo, więc jakbyśmy nie wydali polityki. I na koniec dwa punkty jest warty każdy z tych, yy, dwa punkty zwycięstwa każdy z tych yy, yy, celi. Więc wybiorę ten łatwiejszy, wydaje mi się na cztery samoloty. Yy, spróbujemy zrobić overkilla na jedenaście i, i tyle. No to, to ten cel tunele odkładamy, ale nie odrzucamy, bo on się jeszcze nam przyda. I mamy na polu dwudziestym dziewiątym, o jeszcze to nie sprawdziłem, pole dwadzieścia dziewięć to jest tutaj, czyli mamy na północ w strefie yy, drugiej, czyli mamy waypoint minus jeden, czyli to oznacza, że możemy mniej zabrać broni, bo jest trochę dalej, musimy więcej zatankować i każdy pilot dostaje dwa stresu do dolecenia tam i to jest, niech spojrzę na mapę, to jest jakiś archiwko, no nie widzę, żeby powiedzieć co to jest, musiał tu podnieść, ale zaznaczymy. Czy tu jest nasz cel dwadzieścia dziewięć i na ten cel polecę. I kolejny, i misję zaczniemy dopiero w następnym odcinku, to tylko było przygotowanie.